Przechodzimy do ostatniego rozstrzygnięcia dzisiejszego wieczoru, ale jak już kilkakrotnie wspominałem, chyba najbardziej emocjonującego, czyli za kilkanaście minut poznamy Ostrowianina roku dwa tysiące szesnastego.
Nominowani w kategorii Ostrowianin Roku dwa tysiące szesnastego. Marek Feruga. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku związany z grupą Muszkieterów, prowadzi i zarządza trzema marketami w Ostrowie i Ostrzeszowie. Zasiada w Międzynarodowym Zarządzie Grupy Muszkieterów, kieruje Fundacją Muszkieterów, a fundacja przekazała dotąd dzieciom już ponad szesnaście milionów złotych, wybudowała ponad sto piętnaście placów zabaw, ale także wysłała ponad tysiąc dzieci z różnych środowisk na wakacyjne kolonie. Michał Jarnecki. Ostrowski obieży świat, autor wielu publikacji naukowych i popularno-naukowych. Jak dotąd odwiedził ponad sto pięćdziesiąt krajów. Absolwent, później przez wiele lat nauczyciel w trzecim liceum ogólnokształcącym w Ostrowie. Autor hymnu tej szkoły, dziś nauczyciel akademicki. Piotr Kuźma. Do niedawna czynny zawodnik karate, a dziś trener i wychowawca młodzieży. Jego podopieczni zdobyli dotąd ponad dwieście dwadzieścia medali podczas zawodów w Polsce i Europie. On sam zdobył ponad sto dziesięć pucharów i medali, w tym tytuł najpopularniejszego sportowca południowej Wielkopolski roku dwa tysiące czternastego. Janusz Lipiński. Od ponad dwudziestu pięciu lat chórmistrz, animator kultury, nauczyciel i wychowawca w Ostrowskiej Szkole Muzycznej. Jest dyrygentem chóru mieszanego Komforca i chóru dziecięcego Eurydyka, a także Ostrowskiego Chóru Nauczycielskiego imienia Stanisława Wiechowicza. Jest współtwórcą między innymi koncertów papieskich, koncertu kolęd, ostrowskich zaduszek czy Dni Kultury Cerkiewnej. Marlena Maląg. Jedyna ostrowianka we władzach województwa wielkopolskiego, obecnie piastuje funkcję wicewojewody. Wcześniej z powodzeniem pracowała w wielu miejscach, zwykle związana z oświatą. Była między innymi dyrektorem zespołu szkół, a także zastępcą prezydenta odpowiedzialną za oświatę. Skutecznie wdrażała nowatorskie programy oświatowe i zdrowotne. Krystian Niełacny. Doktor nauk medycznych, były ordynator Ostrowskiego Szpitala, a także lekarz okrętowy Polskich Linii Oceanicznych. Autor i wydawca wielu publikacji regionalnych i historycznych. Współzałożyciel i były prezes Stowarzyszenia Przyjaciele Ostrowskiej Synagogi. Inicjator powstania Ostrowskiej Ściany Pamięci przy kościele pod wezwaniem Świętego Antoniego. Honorowy obywatel miasta Ostrowa Wielkopolskiego.
Agnieszka Nowicka. Swego czasu Miss, reprezentująca region i Polskę w konkursach piękności w Polsce i na świecie. Dziś kierownik schroniska dla bezdomnych zwierząt. Bez reszty oddana swojej pracy i naszym czworonożnym przyjaciołom. Pomaganie zwierzętom uczyniła sensem i mottem swego życia. Krzysztof Ryfa. Malarz, społecznik, nauczyciel, animator kultury. Absolwent A S P w Poznaniu. Zajmuje się malarstwem i rysunkiem. Jako malarz od kilku lat święci sukcesy na wystawach w kraju i za granicą, nie wyłączając salonów Paryża. Organizator Niezależnej Galerii trzydzieści trzy. Henryk Siciński. Był pomysłodawcą uchwalonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku przez pierwszy Krajowy Zjazd Delegatów N S Z Z Solidarność posłania do ludzi pracy Europy Wschodniej, w którym wezwano związkowców krajów bloku wschodniego do wspólnej walki o swoje prawa i do zrzeszania się. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku współorganizował protest w Zespole Zakładów Opieki Zdrowotnej. Po trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku zaangażowany w pomoc dla represjonowanych i ich rodzin został za to internowany. Marian Sikorski. Dyrygent Ostrowskiej Orkiestry Koncertowej, gra także w powiatowym Big Bandzie. Dzięki jego pracy kolejne pokolenia ostrowskich muzyków zyskują solidne szlify, a ostrowscy melomani mogą się cieszyć kolejnymi koncertami z udziałem zaproszonych solistów i innych orkiestr.
Dla nominowanych w kategorii Ostrowianina Roku dwa tysiące szesnastego. Proszę tą wspaniałą dziesiątkę teraz tutaj do nas na scenę. Z Dużego Centrum Kwiatowego Mariusz Sadło i pani Maria Frąszczak z naszej kapituły. Nominowani w ostatniej, najważniejszej dzisiejszego wieczora e, konkurencji naszego kulminacyjny, proszę Państwa. Proszę na scenę e, przewodniczącego Rady Miejskiej pana Jarosława Lisieckiego oraz panią prezydent Ostrowa Wielkopolskiego Beatę Klimek. Bardzo proszę tutaj do nas kapituły albo honorowy patron ma ten przywilej odczytania i poinformowania, kto z nominowanych został Ostrowianinem Roku kolejnego w tym wypadku. Dlatego proszę teraz pana Jarosława Lisieckiego o odczytanie i przekazanie informacji, kto został Ostrowianinem Roku dwa tysiące szesnastego.
Dobry wieczór Państwu, wielce szanowni Państwo, Pani Minister, obecnie Pani Poseł, Pani Prezydent, Panie Starosto, wielce szanowni Ostrowianie, nie tylko, wszyscy goście, którzy jesteście na tej sali. Bardzo to trudna rola, muszę powiedzieć, bo stoi przed nami dziesięć wspaniałych osób, a ja muszę odczytać jedno nazwisko. No ale cóż, takie są wymogi. Tak Państwo Ostrowianie wybrali. Kapituła plebiscytu Ostrowianin Roku dwa tysiące szesnastego nadaje tytuł Ostrowianin Roku dwa tysiące szesnastego. Drodzy Państwo, dublet. Po raz drugi dzisiaj zwycięstwo panu Piotrowi Kuźmie. Szanowni Państwo,
Prosimy na fotel.
Ostrów Wielkopolski ma dwa okręty flagowe. Ja to zawsze lubię powtarzać. Kulturę i sport. I tak się często składa, że właśnie przedstawiciele tych środowisk odbierają różne wyróżnienia, nagrody. Zresztą nie ma się czemu dziwić. Jak powiedział jeden mój przyjaciel, bardzo zaangażowany działacz kulturalny, kiedyś jest tu specy-, specyficzne środowisko, jeżeli chodzi o kulturę. I tak samo sport bardzo bliski memu sercu, mej naturze. Wiele moich przyjaciół mówi też, tak jak klimat jest tu do uprawiania sportu, to w mało którym mieście. Dzisiaj, drodzy Państwo, z woli Państwa ten wieczór należy do przedstawiciela sportów walki, przedstawiciela sportu, który wymaga szczególnego hartu ducha, woli i tężyzny fizycznej. Jestem bardzo zaszczycony, że ten tytuł, tą statuetkę mogę wręczyć panu Piotrowi Kuźmie, osobie, która wiele, wiele dobrego przysporzyła, wiele chwały temu miastu swoimi osiągnięciami sportowymi, a w tej chwili jest znanym trenerem i jeżeli się nie mylę, ponad dwustu wychowanków jest, jest, zdobyło medale Mistrzostw Polski i rangi zawodów rangi międzynarodowej. Nie przedłużam. Wręczam tą statuetkę i, drodzy Państwo, bohater wieczoru przed Wami.
Drogi Ostrowianinie Roku, proszę przyjąć także najlepsze życzenia i gratulacje ode mnie. W Ostrowie jesteśmy waleczni i w Ostrowie jesteśmy odważni. I to pokazał zwycięzca dzisiejszego jubileuszu, dzisiejszej gali, ale myślę, że pokazują to także wszyscy, którzy zostali do tego zaszczytnego tytułu nominowani. Każdy z Państwa tu obecnych tworzy historię Ostrowa Wielkopolskiego. Każdy z Was buduje nasze miasto i za Waszą obecność w Ostrowie Wielkopolskim jestem Wam bardzo wdzięczna. Nisko Wam się kłaniam, gratuluję, bo każdy tworzy z Was oddzielną, piękną, wspaniałą historię naszego miasta. Gratulacje dla Was wszystkich i dla tego, który zdobył laur pierwszeństwa, dla Piotra. Wszystkiego dobrego.
Panie Piotrze, ja wiem, że jeżeli już w ogóle, to miał pan pewnie przygotowaną jedną tylko mowę, ale nikt nie powiedział, że to będzie łatwo zostać Ostrowianinem Roku. Prosimy raz jeszcze o kilka słów.
Słuchajcie, ja tylko powiem, że to jest przedstawiciel sportu walki, ale jest blady i roztrzęsiony.
Pani prezydent się nie myli, faktycznie jestem zaskoczony w tak zacnym gronie. Uważam, że wszyscy, cała dziesiątka, ale myślę, że dużo więcej osób, jesteśmy ostrowianinami roku. I nie tylko tego, lat poprzednich, bo wszyscy budujemy Ostrów, naszą małą ojczyznę, wszyscy chcemy dla niej jak najlepiej. Myślę, że każdy w swojej dziedzinie, na miarę swoich możliwości się stara. Dla mnie jest to nagroda wyjątkowa o tyle, że ja zawsze się utożsamiałem z Ostrowem, nawet jak miałem epizod, w którym w Ostrowie nie przebywałem. Kocham to miasto, to jest moje miasto. Jestem zaskoczony, a zarazem szczęśliwy, że ta nagroda przypadła właśnie mi. Postaram się nie zawieść i mam nadzieję, o ile można jeszcze włożyć więcej pracy niż wkładam w tej chwili, że będzie to dla mnie motorem napędowym, motywacją do dalszej pracy. A chciałbym jeszcze, obiecałem sobie, Że jeżeli wygram jakąś kategorię, no nie, nie spodziewałem się Ostrowianina Roku, tak liczyłem po cichutku, że jest jakaś realna szansa w wydarzeniu sportowym. Chciałbym tą nagrodę zadedykować jednej osobie. Ja walczę na macie co tydzień, co miesiąc, czasem co kilka miesięcy, a jest osoba, która po dwudziestu siedmiu latach y, ciężkiego życia w minioną środę tą walkę przegrała. I chciałem, powiem krótko, Ralf, to dla ciebie, gdziekolwiek jesteś.
Piękne słowa, piękny tytuł, piękny wieczór. Ostrowianin Roku dwa tysiące szesnastego. Prosimy na fotel ze statuetką. Państwa nominowanych prosimy troszeczkę bliżej.
Nasze miasto być może zwyczajne. Spyta ktoś, cóż takiego jest w nim. Może nie wie, że Ostrów najbardziej jest mi drogi jak życie, jak ty. U nas ludzie jak miasto zwyczajni, nie żałują uśmiechów i serc. I ze wszystkich jednego wybrali, jedynego, a dzisiaj nim jest kolejny Ostrowianin roku. Na co dzień bardzo zwykły ktoś, to może sąsiad obok z bloku, któremu nie brakuje trosk. On zawsze pomógł i doradził, więcej niż trzeba zrobił, więc dziś całe miasto mu dziękuję za to, że chciało mu się chcieć. Nasze miasto być może zwyczajne, trochę zalet ma, trochę wad. Może z ludźmi jest tylko bogate, dzięki nim dowie się o nas świat. Choć zwyczajne, coraz piękniejsze, jak nie wierzysz, na spacer się przejdź. Zapal światło na rynku nad nami. Dziękujemy ci, miasto, żeś jest kolejny Ostrowianin roku. Na co dzień bardzo zwykły ktoś, to może sąsiad obok z bloku, któremu nie brakuje trosk. On zawsze pomógł i doradził, więcej niż trzeba zrobił, więc dziś całe miasto mu dziękuję za to, że chciało mu się chcieć. Kolejny Ostrowianin roku, na co dzień bardzo zwykły ktoś, to może sąsiad obok z bloku, któremu nie brakuje trosk. On zawsze pomógł i doradził, więcej niż trzeba zrobił, więc dziś całe miasto mu dziękuję za to, że chciało mu się chcieć.